Witajcie we wnętrzu twierdzy Tower, a dokładnie White Tower, czyli Białej Wieży. To ten budynek najczęściej widzicie wtedy, kiedy są filmy historyczne, które dzieją się w Tower. Jak wygląda z zewnątrz? Oczywiście każdy wie, jak wygląda z zewnątrz. Najbardziej rozpoznawalny budynek z czasów średniowieczna w Anglii. Potem przemieniony na więzienie. No ale tutaj też są prezentowane uzbrojenie oraz wyposażenie wojska. Najwięcej jest kolekcji z czasów rządów Henryka VIII. A wtedy Anglia była u szczytu potęgi. I mamy samego króla Henryka VIII w stroju bojowym. Widzicie, to tak wygląda jak mały czołg, tak? Henryk kochał dobre zbroje. Był dobrym wojownikiem, ale przede wszystkim był przebiegłym politykiem. Ilość tych napierśników. Król Karol I, proszę bardzo. Piękna zbroja Karola. Jakub II. No. Broń drzewcowa. Piki, halabardy. Król Karol II.
A tutaj zbroja dziecięca i takie były robione. No i potężne dwa miecze dwuręczne. To tylko landknechci szwajcarscy używali tak naprawdę w boju takie miecze. Oni w momencie, kiedy rozpoczęła się bitwa, kiedy zaczęli kręcić tymi mieczami, działali tak jak, przepraszam, że powiem, jak sokowirówka. Dopóki byli rozpędzeni i te miecze mieli w ruchu obrotowym, to była straszna siła odśrodkowa. Niszczyli wszystko to, co napotykali po drodze. No i dlatego dostawali podwójny żołd, na przykład jako najemnicy. Pozdrawiam Was z twierdzy Tower.